Siemanko, pany i panie, szwagry i szwagierki. Tak na szybko z samochodu. Na począwszy, nie, bo to Dziyń Dziadka je, jadã ôgarnywać prezenty. Jak mŏta dziadkōw, to szanujta, nie? Bo później niy bydzieta może mieli. I tak każdy ôdchodzi i później bydzie przykro, że sie w tyn czas ich niy szanowało, nie? Także dużo zdrówka dlŏ wszyskich dziadkōw, babciōw i dziadkōw. Terŏz taki temat, tak jak mōwiłem wōm przed Nowym Rokiym, nie, że bydziemy na grubo wjeżdżać. Także majster zaczynŏ powoli. Słuchojta, dużo prośba je dlŏ wŏs, jako widzōw terŏz ôd majstra. Chcę pōmŏgać, tak jak mōwiłem, nie, rodzinōm takim bidnym, co potrzebujōm remōntu, coś tam w trudnych warunkach żyjōm, nie? Niby te Polsaty pōmŏgajōm, te inne, ale no niy wszyskich niy ôgarnōm. I dużo tu pewnie z mojigo regionu je takich ôsōb, nawet sōm, znōm takie ôsoby, no ale to muszōm sie tutaj zgłosić, przykładowo, że potrzebujōm, nie? Sōm małe dzieci, w miskach sie niy rozmyjōm, wita, ô co chodzi. No, tak, niby mōmy bogate czasy, ale takie ludzie tyż sōm na świecie. I to takŏ małŏ prośba dlŏ wŏs, abyście tam mogli to udostępnić, ten materiał, to ino wystarczy kliknōńć, nie? Żeby sie jak nojwiyncyj ôsōb zgłosiło, tu gdzieś z ôkolic, to bydziemy wybierać, kto nojbardzij potrzebuje pomocy i bydziemy pōmŏgać z tego względu, bydziemy pōmŏgać w tyn sposōb, że bydziemy wykonywać remont, nie? Ja ôsobiście, na razie żŏdnyj zrzutki, tu niy ma nic, zbiórki, tylko po prostu, żeby sie podzgłaszały te ôsoby, muszę jechać, muszę zdobyć zgodę i nagrać wōm, przedstawić, jak ktoś żyje i co bydziemy robić, na co potrzebujemy. Wtedy ewentualnie jakąś taką zbiórkę, ale już normalnie fundacyjno tako założymy, wita, ô co chodzi. Celowo na ten, na przykład na tą rodzinę, czy na ten remont, czy tato. Będziecie sie pytać, co jŏ ôd siebie dōm, bo na pewno takie pytania bydōm. Ôd siebie daję swój czas, samochód, narzędzia. No i pewnie bydziemy potrzebować troszkę pieniążków, żeby jakiegoś pracownika opłacić, nie? Jednego czy dwóch, co bydōm pōmŏgać to remontować. Na przykład pewnie dużo ôsōb tyż sie zgłosi, bo tyż mi pisało, że charytatywnie tyż by mogli pōmōc dlŏ reklamy. No i co jeszcze ôd siebie mogę dać? Ôd siebie dōm tyle, że byda załatwiał na przykład materiał, nie? Jeszcze mōm katar, sorry. Materiał tego typu, że takie małe firmy, tak jak sōm, nie? Cichosza, no to pōjdę na nich, powiym na przykład, że robimy takiej rodzinie i taki remont, przykładowo, nie? I potrzebuję tam karton gipsów, tam kleje, tam jakieś tam szpachle, tam gładzie 8 w 1, wita, ô co chodzi, nie? No i żeby mi to dali w zamian za to, że ich polecę, ich firmę, reklamę zrobię i śmiem twierdzić, że na pewno mi to przejdzie. Nie jedna firma by tak chciała, nie? Także tutaj tyż zdobędę dzięki temu, że byli dobrzy, nie? Klientów i tyż temu, że jŏ sie tam zaopatrywałem. Także W tych firmach jakeś zostawiã tam kubeczki, czopeczki, te koszuleczki moje, także ta ôsoba, kerŏ pōmoże, tyż bydzie to spōnsorować, tyż zyskŏ. Na razie, tak jak mówiã, żŏdnyj zbiōrki niy ma, tylko żebyście udostępnili tyn materiał. Jak sie ino dŏ, niy wstydźta sie, ino wystarczy kliknōńć. Wita, jŏ sie niczego niy wstydzã. Mōgbym działać, tak jak mówiã, sklepy, niy sklepy poôtwiyrać se i patrzeć tylko na swōj czubek nosa, ale niy chcã, bo wiym, jak je nierŏz niektōrym ludziōm w życiu ciynżko, także myślã, że to bydzie dobry gest. Mōm nadzieja, że nikt niy bydzie tu hejtowoł, tak jak poprzednie zbiōrki, poprzedniōm zbiōrkã, co robiliśmy, tako to było tako nieprofesjonalno, ale rozliczōm jōm już na domy dziecka, jak tam wszystko, tyn wyjazd pōdzie i tam wszystko rozliczymy, nagrōm filmik. Ale na razie tam to niy mieszajmy tych dwōch do kupy, bo tam bydzie ôsobny filmik. Po prostu udostępniojta i piszta, a chyba że wieta, mŏta jakeś przykłady takich rodzin gdzieś tam, ftoś tam z dziećmi, strasznŏ bidota, niy? Niy mŏ warunkōw, to piszta mi w wiadomości prywatne i dane do tych ôsōb, jeżeli, i poinformujta, jeżeli je takŏ sytuacyjŏ, że ftoś im może pōmōc. <coughs> Sorry. <coughs> Pojadã do nich ôsobiście, porozmawiōmy, nagrōmy materiał, no i stwierdzimy, jak możemy im pōmōc, niy? Co wyremontować, na co bydziemy potrzebować zebrać jeszcze dodatkowych piniōnżkōw, jakōmś tam zbiōrkã celowōm na nich zrobimy i działōmy. Myślã, że bydzie fajnie. Tak jak mówiłem, polecimy w całą Polskã, bydziemy działać na grubo. Takõ wōm regułkã powiym dlŏ tych hejterōw, niy? Że pszczoły niy tracōm czasu, niy? Żeby tłumaczyć muchōm, że miōd je lepszy ôd gōwna, niy? Tak samo my niy bydziemy tłumaczyć hejterōm, że dobro je lepsze ôd chamstwa, niy? Fto je dobry, także bydzie dobry i bydzie mu sie w życiu wiedło. Pamiyntŏjta. Dobro wrōci. No i tyle z mojej strōny. To proszã wŏs tylko ô udostępnienie tego filmiku. Jeżeli mŏta te rodziny, to dejta znać. A może to dziynki tymu udostępnieniu trafimy do takich ôsōb, co naprŏwdã tego potrzebują i sami sie zgłoszą. No i to wszystko bydzie tutaj nagrywane i pokazywane. Jak mi Facebook puści dłuższe materiały, to wōm tu bydã wstawiŏł. Tu mōm do 6 minut, muszã szybko kōńczyć. A pōki jeszcze niy puścił, to bydōm na YouTube take z tych remontōw, jak już zaczniemy coś robić. Także dobryj sobōtki wōm wszystkim życzã. Udanych prezentōw z ôkazji Dnia Babci i Dziadka, jak tam jesteście babciami, dziadkami, bo tyż mie starsze ôsoby ôglōndajōm. No i tyle. Lecimy w świat. Zdrōweczka dlŏ wŏs wszystkich. Hejka.